Siemaneczko, tutaj Wenta, zapraszam was do 77. odcinka z serii Dead by Daylight, tak więc zaczynajmy.
Uuu.
O cholera.
Dobra, faremka Cold Wind.
Szybko do Gatesa.
Szybko.
O kurwa, wszyscy robią geja.
Nie.
O.
Oho! Łosiołak.
Co ty dajesz?
No to koniec.
O. To lala mi się podoba.
I idzie do mnie!
O.
Idzie do mnie jakiś gej.
No nie!
No nie i...
Czemu Krecik zawsze pada jako pierwszy?
Ale to jest twoja klątwa, jak ty z nami zaczynasz grać. Wcześniej tak nie było.
No ale kupię.
Czemu nie widzą mnie, moją aurę?
Arłe.
Do końca.
I wnykarz będzie.
Wow.
I wnykarz jest.
Ej, wnykownik tu jest.
Jeszcze wnykasz, co za kombo.
Gates i Gates.
Laj, laj, laj. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj.
Laj, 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 laj. Dobra. Łosiołak jest daleko.
No nie, on biegnie do mnie.
A mi tutaj David King coś tutaj ten. Chodzi goły, bez klaty.
Ej, co on ma bez biadolenia? <laughs>
No. Nie mogę go uleczyć, no.
No bo jest uleczony.
Aha. <laughs>
Szybko.
Kurwa. Ten łosiołak kampi znowu na ludzi.
Szybko. Nie.
Traperzynka tu idzie.
Powie tak się pytam.
Ulecz mnie. Ulecz mnie, zobacz.
O.
Zobacz, ulecz mnie.
No czemu ty self-care'a nie masz?
A mam self teraz tu.
No to czemu ty nie... No tu idzie, nie! Aha!
Dobra, będzie trzeba zaraz zdjąć ich.
Niech blikają.
No ten gnój, no.
Cyk.
Ale wszyscy wiszą.
Geja na środku, nikt się nie spodziewa.
Łosiołek. Dobra, dojechał mnie. <laughs> Łosiołek.
O.
Ja powiem tak. Ja?
Czemu wszyscy wiszą?
Co jest?
No kurwa, dwie, trzy osoby zostały, no. Kurwa, krecie. Idź się lecz do rogu.
Czemu kret to jakaś komura jest?
Dobra. Powiem tak, ja w tym meczu...
Jezu.
A dobra, pierwszy raz widzę traperzynę.
Kurwa, jak mnie wkurwiają, nie? Ci ludzie, co biegają za tobą pół mapy, żeby cię wyleczyli, nie?
Typowy krecik.
No kurwa mać,
Jak typowy ja?
oni słyszą, że traper leci czy ktoś, nie?
Kurde.
Ale oni i tak za tobą biegają. I na końcu przyjdzie traper i chlaśnie go i on leży. To jest takie...
No właśnie.
To jest takie za zero. No ale Dawidka ja uleczę, nie? Bo Dawid... O nie, bo ile już leci łosiołak jakiś, nie? Jakiś łoniak.
Ale ogólnie zostały dwa geny.
No. I no, nawet w takich fajnych miejscach, nie? To co z tego?
Ja akurat nie widzę.
O kurwa, w pułapkę weszłem.
Dobra, lecą do mnie.
Tak jest, frajerku.
O, to ty bomboklacie.
Tak, to ja.
Dobra. Fajnie, fajnie, bomboklaty.
Nie rób, nie rób!
Nie.
Co za Jessica, no!
Dobra.
A pierdzielej.
Dajcie mi teraz śliskie mięsko.
On tu idzie. Oni tu nadchodzą.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Jeszcze nie idziemy spać.
Ktoś do mnie tu biegnie. Yui Komura.
A, bo to ty wisiałeś. O,
Jui krecikura chyba.
No.
Uciekajcie do bramy.
Bramę otwierać, bramę otwierać!
Otwierajcie bramę.
o, jest koło nas brama. Widzisz? Widzisz ją?
Łalalalalalala.
No, widzę, widzę. To ją otwieraj.
To trzeba ją otworzyć.
Osłaniaj mnie!
O! Witam.
Którą wy robicie? Lewą czy prawą?
U mnie ten krąży łosiołek.
Lewą chyba. No.
Prawa.
To jest prawa?
Nie, nie wiem, zależy jak patrzysz tak naprawdę. Ej!
A! Bydlak mnie goni! Szmyrga we mnie! Syczy na mnie! O, chlasnął mnie!
Nie!
To nie ta brama!
No uleczcie mnie! Dobra, sam się uleczę.
Daj się uleczyć.
No,
Daj się. A ja nie mogę się leczyć. O, weź ją.
ja jestem koło bizona, nie! Krecik wpadł w pułapkę, nie!
Kurde. Ja cię wyjeżdżam, nie, to wyszedł z bramy.
Ratujcie!
No spierdalajcie, no!
Ratuj!
<laughs>
Nie chcę być! Dobra, spierdalaj, bo zaraz on mnie chwyci.
Tam...
Davidka złapali.
<laughs>
Co ty pierdolisz?
No, tam Davidkę zapali.
O, ja mówiłem, on też chciał mnie złapać, tylko wy go blokowali, a nie chciałem tak ryzykować. Kurna mać.
Złomowisko.
Szybko do geja.
Not good. Definitely not.
Się musiałem tylko odwrócić. Idealnie.
No i zbiegły.
Ojo.
Ej, no.
Kurna, kolejna szmaciura.
Nie, to jest ta pomarańczowa.
No tak.
Co ja mam za klasę śmieszną? Kurde, ja klasę złą wziął.
A, bo on tutaj biegnie.
Ja wziął złą klasę, niestety.
Nikt nie robi gena, nie?
No jak kurde koło nas jest...
Aha, jeszcze tak. Nie, no co ona tu robi?
No.
O.
Jeszcze nie. Dobra, ja deduję.
A. O.
A, uciekłem.
O. Odpuśćcie, bo byłem w takim chujowym miejscu, gdzie nie mógł mnie trafić. <laughs> Dobrze, dobrze.
Róbcie geny.
Szybko geja.
Wyleciał Bilas. O!
O, drugi.
Leci.
To.
No jaki bezsens ta gra! Nie gram w nią.
A.
Ha, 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 ha.
O, mam self-care'a, Ash. Cześć, Kreć.
A?
No nie.
Kurwa, na ciebie jestem muchy.
On cię nie wyleczył?
Idzie do mnie zjawa.
O nie, klasnęła mnie zjawa.
Sprzedał mnie, sprzedał mnie. No co za Gates.
No ty co za...
<laughs>
No tak.
Nicolas Cage mnie sprzedał, no.
Kurna mać, no.
Nicolas Gates.
Uciekaj, kreci.
To już jest koniec.
No ja pierniczę, kurde. Bo typiara, kurde, zamiast biec, to ona mnie blokuje.
Gonią mnie. Gonią mnie. Uciecz. Oj, trafi mnie. Nie, pal to. No, niestety. Możecie Gatesa robić, nie? Jak nic nie robicie.
No ja robię.
Ale my się leczymy, a nie nic nie robimy.
Nie wolno się leczyć, self-care'y są od tego.
Idzie do tego, co geja robi.
Lalalala.
<laughs> Biegnie za tobą, szwagier, ty chuju, nie ściągnąłeś mnie. Byłeś koło mnie.
No jak ja ci zdjęcie, tutaj ich jest dwa!
Idzie do ciebie się. Widziałem to, jak on ci przewyższedł naprzeciw.
No to GG.
Ty jebany.
Mają trzech już zabite, nie?
No jo, jakby nikogo nie ściągacie, kurde.
Znaczy, że nie będą tu stać, tylko na to masz... No stoi tu, nie? No to chuj, po gierce.
O, przeteleportowało mnie, bo... Ale dobre, że jak mordulcy ten kampią przy tym, to ten się teleportuje wtedy.
No to dobrze, że ciebie tepnęła, a mnie nie, jakbym obok, kurwa.
Bo kurde, u mnie jest trzech ocalałych.
Kamperzynko.
Ojo.
U mnie jest trzech ocalałych i nikt mnie nie ściąga, no.
Zrób coś.
Nie, kurwa, jakiś random musi ściągać, nie?
Ja pier...
Jak mi drugi stage wbił, ja
Pomocy.
No, Słuchaj, ja już
pierdolę.
Ratunku.
zaraz zginę, bo mnie nikt nie ściąga, bo kurde, u mnie są trzy osoby.
To ja tak samo.
No mnie też nikt nie ściągnął. No,
O!
Nie, nie, Renato.
szwagier kurwa na końcu mapy.
Renato biegnie. Renato, ratuj. Renato, nie! Renato! Ostatnia sekunda! <laughs> Jestem żywy.
<laughs> Kurwa.
Ładnie, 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 pięknie. Lecimy dalej.
Kurde, trzech typów koło mnie, jeden robi geja, dwóch kurde se biega wokół.
Chodź.
No, dzięki. Chociaż ktoś, kurde. Byłem raz powieszony i kurde ten, i raz powieszony i kurde jeszcze trwa wiszonka przez to.
Masz jeszcze.
Bo szwagier w chuj mnie nie ściągnął na początku, albo koniec.
Tak, tak, tak pierdol takie głupoty.
Siema.
Koniec.
Tak.
Nie, co tu się dzieje? Czemu wy w trzech zdejmujecie?
No nie wiem, po co Krecik ze mną biega.
No bo ty nie, bo ja nie wiedziałem, czy ty go ściągniesz, czy nie, bo ty masz tendencję, że ty nie ściągasz ludzi.
Ja nie wiem, po co w trzech.
Jo, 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 takie pierdoły to możesz, nie wiem, komu wyciskać.
Kurde.
Babci na obiedzie.
Wiesz, że ona nas będzie widzieć, nie?
Oho, już tu jeden zieguje.
No.
Ha, nie widziała.
No dobra.
No, jeden za mną już. Jeden już za mną zieguje.
Nie, widzi, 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 widzi.
Ojo.
Myk, myk, myk. A tu nawet totemy są.
No przewróć to! Boże, co ty zrobiłeś? Ja pierdolę, ja to już stację spamowałem, a ten dopiero zablokował, nie?
<laughs>
Dobra.
Dyntka.
Czekamy na zgona wszystkich.
Ja nie wiem, szwagier tak odjebał.
No, niestety.
Kurde, dwóch mnie goni, mordulców, a wyjebane, kurde.
Poddaj się im.
Nie, nie stawiaj oporu, poddaj się.
Poddaj się. <laughs>
Idę zdradzić szwagra, ja go widzę. No i chuj.
Szwagra nie ma z nami.
Dwóch mordulców mnie goniło.
No, zdradź mnie, zdradź
I ten, ja zaraz mordulcowi napiszę, gdzie ty jesteś.
mnie. Jo.
Ja mu napiszę, że jesteś w zaświatach. Żeby cię gonił. <laughs> Żeby cię jeszcze raz powiesił na haku.
Co za szmata, jebać tą grę.
No, żuber, kurde, wisi. Drugie wisi, trzecie wiszonko, jo. No to kamper został.
No się nie dziwię, że my przegrywamy takiego.
Ja też się nie dziwię, jak szwagier mnie nie ściąga, kurde.
Przestań pierdolić, bo mnie to wkurwia.
<laughs>
No byłeś, kurde, 50 metrów ode mnie i zamiast mnie ściągnąć, to ty geja kręcisz, a potem...
Pierdalaj.
Kurwa, mać, szwagier.
Nie, Krecik, ale ty nie masz co gadać na szwagra. Ale to ty biegniesz za nim, jak on idzie kogoś ściągnąć.
<laughs> No bo ja nie miałem pewności, czy on go ściągnie, czy nie.
A co on się miał...
Tak, tak.
Nie no! Klapy nie słyszą za sobą, ten chuj. Tam klapa była za nim.
No widzisz, widzisz jak to jest.
No, on miał ten charakterystyczny dźwięk.
Dobra. Idzie, idzie, idzie.
On będzie geja kręcić.
No idzie bramę otwierać. O, uciekł.
O.
Akurat zdążył.
Ty chyba masz za dużo wypite już, tobie podziękujemy.
Dobra.
Szwagier, kurde, ty masz ściągać ludzi, a nie,
Złomowisko.
Ty picu.
kurde, gwizdę bić.
Ty picu.
Dobra, róbcie geny.
O. No nie, ja klasy nie zmieniłem znowu, to co za syf.
A ja tu jestem z zakrwawionym Nikolejsem. Mamy tutaj teamwork.
Co za gówno, no nie ma self-care'a.
Oho, ćpun, ćpun.
O nie, no wieśniak, no kurde, zblokował mnie, no wychodzę z tej gry, no.
Mhm.
Ja pierdolę. Podnieś mnie. Aha, bo to jest ćpun, podnieś mnie, Ruda.
Kurna, ja tu gdzie...
Ruda mnie podniosła. To jest dobra dupa, nie?
Co tu się dzieje?
Ha, ha, ha. Ten stoi na palecie, kurde.
No go podnieśli.
Blokuje paletę.
No tak, podnosimy go, no.
Dobra, zajebiście.
Dobra.
Co tu się dzieje? Leczą mnie, leczą mnie.
Ale no. No dobra.
Dobra, graje, geje robić.
Kurde, gdzie są geje? Gdzie te gejki widzę?
Ale tu jest tłok.
No, jest ogólnie tłoczno.
O.
A wyobraźcie sobie tak 4 na 16. <laughs>
<laughs>
Ten już tam bieguje.
Kurna, z jednej strony ćpona, z drugiej strony bilas.
O, mój przyjaciel.
Kurwa, czemu wszyscy leżą nagle, no.
Wzięli się.
Aha.
No ja widzę właśnie, że oni się wzięli.
Padacie jak mrówki.
Kurde, a teraz trzech mnie ściąga. O, szwagier, no, dobrze, dobrze, dobrze.
To byłaś ty?
No to byłem to ja, to <laughs> ja.
A, no to wtedy masz. <laughs>
Ja sobie na luzaku dokręcę tego gena. Bo oni sobie pewnie obrali jakieś swoje 3. Czy tam 4 geny.
A, dwóch mnie goni mordulców. Graje, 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 graje. Dwóch mnie goni, dwóch.
No to dobrze.
O.
Bo odciągasz uwagę.
O, ale odciągnąłem, cholera. Najgorsze jest to, że sefkera nie mam.
Oj, lera.
To mnie martwi.
Ej, gdzie ty, kret, jesteś?
Goni mnie ktoś.
Lej, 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 lej.
No, kreta nikt nie zdąży ściągnąć, bo ja widzę, tam nikogo nie ma.
Nie, idę, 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 idę.
No. To ja jestem!
A.
Jo, kreta nikt nie zdąży ściągnąć wtedy, jo. No biegaj go! On się wrócił.
Nie zdążę.
O jo. Tak ma to robi.
Kret nic nie powie.
No to gadać się, wszyscy i tak robią geje, są po drugiej stronie mapy.
No teraz jak specjalnie się wrócę. Tam, o. O, tu. Dobra. Wszyscy wszędzie są.
Tylko jeden gej jest robiony w tej gry.
No, typowe.
Nie!
Se paletę podnoszę taką.
I zamiast machać do ludzi, to kurde rób tego geja na Rusia.
Ty gnojcu ćpuński.
O, dwóch szwagra gonią.
<laughs>
Dobra.
O, krecik nie zdejmuje.
O! Już nie wiem.
O, Bidas to jest.
O, uleczyła cię.
Tu kolej mnie jest dwóch.
Medykamentem.
Tu jest gen cały zrobiony prawie.
O! Bieguje tu za mną.
Dobra, zdążymy.
Przestań.
O, tak.
Gena, zrób ta. Ja już biegnę do bramy, ale nie mam ram żadnych, ty.
Szkolenie dobrze, czekaj. Czekaj, szkolnie, czekaj.
O, ściągam.
Czekaj teraz.
O!
Nie!
W złym momencie!
Nie. Pierdalaj do innej. Nie! <laughs> O chuj.
Z dupy wyskoczył.
O chuj.
Za winkla.
No nie otworzymy bramy chyba. Otwieraj bramy, jak kurwa nie widzisz, że go ściągam, no ja pierdolę.
Ja go ściągnę, ja go ściągnę, ja go ściągnę, ja go ściągnę.
Nie, nie, nie. Ja pierdolę, no co za gra. Widzą, że ściągają. Która jest otwarta.
O, Eziu sobie otwiera ten skrzynkę.
Wyjebane mam.
Dobra. Sobie otworzę swoją bramę, bo nie będą może kampili przy otwartej. No i S. Patrz, jak ja się skradam.
<laughs> Ole wleciał.
Aha, no i dyszka.
No uciekajcie, nie podnoście jej, uciekajcie!
Ja pier...
Nie, no blokuj, blokuj, blokuj. Blokujcie go! Aha, dobra.
<laughs> Ty ją chciał pokonać.
<laughs> Nie da się wiglować.
<laughs>
No nie da.
No ja.
Tak więc to by było w dzisiejszym odcinku na tyle. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!